Dian Fossey, morderstwo w górach Wirunga. Dian Fossey urodziła się w San Francisco w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Od najmłodszych lat interesowała się zwierzętami, a zwłaszcza gorylami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku wyjechała do Rwandy, aby prowadzić badania nad gorylami górskimi. Fossey spędziła w Afryce ponad osiemnaście lat. Jej badania były przełomowe dla zrozumienia goryli. Dowiodła, że goryle są inteligentnymi i towarzyskimi zwierzętami, które żyją w złożonych społecznościach. Fossey była również zagorzałą orędowniczką ochrony goryli. Walczyła z kłusownictwem i nielegalnym handlem gorylami. Jej działania doprowadziły do powstania Parku Narodowego w Górach Wirunga, który stał się schronieniem dla goryli. dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Dian Fossey została znaleziona martwa w swojej kabinie w górach Wirunga. Została zabita maczetą. Jej śmierć była szokiem dla całego świata. W sprawie zabójstwa Dian Fossey było wielu podejrzanych. Do najczęstszych podejrzanych należeli kłusownicy. Fossey była zagorzałą orędowniczką ochrony goryli, co mogło narazić ją na zemstę ze strony kłusowników. Myśliwi. Fossey często sprzeciwiała się myśliwym, którzy polowali na zwierzęta w Parku Narodowym w górach Wirunga. Rząd. Fossey była krytyczna wobec rządów Rwandy i Ugandy, które niewystarczająco chroniły goryle. Osobisty wróg. Fossey miała wielu osobistych wrogów, którzy mogli chcieć się jej pozbyć. Mimo wielu śledztw, zabójcy Dian Fossey nigdy nie zostali schwytani. Jej śmierć pozostaje zagadką, która do dziś budzi emocje. Szczegóły zbrodni. Dian Fossey została znaleziona martwa w swojej kabinie w górach Wirunga dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Miała pięćdziesiąt trzy lata. Fossey została zabita maczetą. Zmarła na skutek ran głowy i klatki piersiowej. W jej kabinie znaleziono ślady walki. Na podłodze i ścianach były ślady krwi. Śledztwo. W sprawie zabójstwa Dian Fossey prowadzono wiele śledztw. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku rząd Rwandy ogłosił, że sprawcą zbrodni jest były strażnik Parku Narodowego w górach Wirunga, Paul Ssali. Ssali został aresztowany i skazany na karę śmierci, ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku został ułaskawiony przez prezydenta Rwandy. Inne hipotezy na temat zabójcy Dian Fossey obejmują kłusownik o imieniu Jean-Pierre Rwamasir. Rwamasir był jednym z najbardziej znanych kłusowników w górach Wirunga. Był znany z brutalnych metod zabijania goryli. Myśliwy o imieniu Henry Rukara. Rukara był myśliwym, który sprzeciwiał się działaniom Dian Fossey na rzecz ochrony goryli. Rząd Rwandy. Niektórzy twierdzą, że rząd Rwandy zlecił zabójstwo Dian Fossey, ponieważ była krytyczna wobec jego działań w zakresie ochrony goryli. Wpływ na ochronę goryli. Morderstwo Dian Fossey zwróciło uwagę na problem kłusownictwa i nielegalnego handlu gorylami. Jej śmierć umocniła determinację środowisk ochroniarskich w walce o ochronę tych zagrożonych zwierząt.
Dzięki działaniom Dian Fossey goryle górskie są obecnie pod ścisłą ochroną. Liczba tych zwierząt w górach Wirunga wzrosła z około dwustu pięćdziesięciu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku do ponad tysięcznego roku obecnie.